Bardzo dobrze.
Jak ładnie obroty ci trzyma teraz.
No, zarąbiście.
Jak egzotka jakaś. No nie powiem, bo teraz mówię. Teraz czuję właśnie, że mogę dodać gazu i tak jechać ciągle na jednym biegu.
Aha.
I na razie cały czas. Jednak bez reza to nie moja bajka. Na razie się tylko tam bam, bam, tak szarpiesz fajnie i on ci zwalnia i jedzie.
Aha.
Zwalnia i jedzie.
Ja ogarnąłem, to się fajnie wybija bez reza, zamora z dwójki i już sobie lecę dwójeczką.
No wybijać tak bez reza. Tylko potem fajnie jak wpada, to już...
Tu jest takie przejście łagodne.
No.
A nie jak w YZ-cie, co mi wtedy wydupiło na kole, na plecy. Kurde, ale to się prezentuje fajnie. Podoba mi się. Najlepsze moto, jakie miałem. I jakie mam.
Porządne.
Ma sprawny zawias. Ładnie wygląda, bo spoko plastiki, spoko okleina. I mocowa też jest git. Na takie tereny dałbym mniejszą zębatkę, ale znowu na przelotach mi się spoko jechało.
Mam chrapkę.
Dobra, dzięki.
No, już sobie zjedziesz chyba.
Niepotrzebnie gaz odpuściłem.
Jak nie, to tędy sobie jedź, tu jest łagodniej.
Dobra.
Wiesz co, najlepiej przed podjazdem, jak masz im większą prędkość, tym jest łatwiej.
Dobra.
Ja też tutaj tak zmuliło mi na początku, mnie gdzieś tam podbiło i tak bez reza wjechałem.
Ja cały czas na razie.
<laughs> Prawie. <laughs>